Siemaneczko widzowie, tu ja Kali i tak, to nie jest seria nowa, bo seria będzie za chwilkę, ale mamy Kubę.
Siema.
Z Kubą może dokończę tę serię, bo Kuba jeszcze nic o tym nie wie.
Ej, ty w ogóle ktoś się na ten próbuje zbagować w tym automacie.
Ale to jest Prisoner Lift i to nie jest ta seria.
Zresztą.
Więc mamy, super, mamy cheatera.
Serio?
Zobacz.
Nie, on się chyba zbagował.
Nie, on się chyba zbawił. Więc idziemy na górę.
Nie, on się chyba zbagował. No to gdzie ten więzień? Dawaj. Dawaj, dawaj, otwórz to, to ja od razu ci zakajdankuję. Ej, gość w ogóle ludzi za niewinność.
Zbytki! Zbytki!
Co?
No, nawala policjanta.
Ten.
Mam słota, ale nie wiedzieliście o tym, widzowie. Przechodzimy do
Zabiłem tą typiarkę, co miała ten, wiesz, jak to się nazywa, zabiłem gościa, który miał nóż.
pistolet. Nóż! No to super.
Ja to muszę przeładować teaser.
No nie wiem. Ja dostrzegam na odcinkach, że albo sobie muszę podgłosić, albo muszę mówić głośniej, bo ten...
Ej,
Zobacz.
bo gość chce chyba wziąć, ten gość na 100% bierze nóż.
No. Na 100%.
Tak, ustaw w miejscu.
Nie, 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 nie dobijaj. Bo on nie był. Po co dobijałeś?
Nie, to ty go zabijesz, ja go do końca nie zabiję.
Ja go nie zabiłem.
Bo to pewnie nie niechcący coś.
Zobaczcie widzowie, możecie sobie nawet to widzieć. I
Może on sam zrobił reset charakter.
zapomniałem o wyjątkach.
Ej, ty, w komisariacie są... Nie, tutaj jest...
Zostawcie No, daj mi powiedzieć o... Zostawcie łapeczkę, lajka i suba z dzwoneczkiem oczywiście. Karta. No, jak nie chcecie skończyć jak ci prisonery, to zostawcie.
Uważaj, bo jakiś gość, bo ja wiem, jaki gość ma właśnie shotguna.
Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to duża praca. Dobra. Emka kolejna! Nie wiem, przeładowałem. Dobra, leży. Łatwo. Właśnie. Ja tak.
Leży gość, który... No...
Kolejny raz musi być strzelanina.
Ej, pomóż, Karol, pomóż.
Ja mam strzelaninę w komisariacie.
Nie, no a ja mam strzelanie na dworze.
No to już idę. Wyciszę grę, bo widzę to może przeszkadzać.
O, jedynkować go.
Z pistoleta muszę to zrobić, no serio.
Wiesz. Kurde, ja muszę przeładować shotguna.
Weź mi pomóż, bo tu mamy strzelaninę, a ty się lenisz.
Widzicie, widzowie, jak to jest? Widzicie, widzowie, jak to jest? Muszę reloadować. Zabijcie ją wreszcie!
Ogólnie napiszcie.
Oni się... Mamy debili. Dobra, wreszcie ja musiałem to zrobić, bo oczywiście oni nie umieją. Jeszcze muszę EQ poustawiać. To tu, to tu. Nie wpuszczać jej.
No nie, po prostu ja chciałam wejść do Ja tylko chciałam wejść do komisariatu.
Idę na kamery. Idę na kamerę.
Aha, go. O nie! Typiarka!
To jest ta z M-ko, ta gruba. Gruba. Po co ją wpuszczacie?
No właśnie, przecież ona w dodatku ma szłata.
No wiem. Więc muszę ją jakoś napieprzać, ale jak wy się lenicie...
Najlepszy problem jest taki, że tutaj dużo ludzi ma tego szłata, a te rzeczy trzeba przeładowywać.
Musi... Wiem. Strzelam gdzie popadnie.
Jakaś strzelanina po prostu.
No, jakby mnie nie popchnęła, to bym nie otworzył im wszystkich drzwi. No wszyscy mają słata prawie.
Ile tutaj w ogóle pistoletów.
To jest fakt, widzowie. Wszyscy mają słata prawie.
Dobra, ja muszę sprawdzić kamerki.
To sprawdźcie, ja będę teraz bo...
No nie, jakby to nie otwierajcie komisariatu.
Super, otwierają. I musimy to robić.
Jakby co, to wy nie otwierajcie komisariatu, bo żeby się...
Dobra, zakajdankowałem to debilkę.
Jakby co, to nie otwierajcie komisariatu.
Oni ciągle otwierają.
Właśnie, bo żeby się harmider. Dobra, jakby co, to ja będę siedział na kamerach.
No właśnie. Z liście chcę. Pomóż mi.
Jakby co, to dwaj ludzie na stołówce jeżdżą coś.
Wiem.
Jakby to, no to na korytarzu. Ten więzień.
Mogą...
Ej, to w ogóle tu jest.
Pomocy! No. Już Bęcki myślał, że mnie... No, jak on nie był? Dobra, mamy wreszcie... Musimy ich zabijać.
Albo pokajdankować.
Nie, jeszcze nie.
No nie wierzę, że jakiś gość po prostu. Ej, w ogóle wiesz jaki, ja jestem po prostu proszem teasera.
Poczekaj, bo tu typy mają kartę.
Właśnie wiem. No gościu znowu wszedł jakiś do komisariatu. Czemu oni chcą tylko wchodzić do tego? Dobra, nasz zespół się tym zajmie.
Dobra, no super się zajmuje. Najlepszy zespół na świecie normalnie. Idę do automatu. Idę do automatu. Jak to się robi? Na pierwszej to się robi.
No, ale nie, jeszcze nie Karol, my jeszcze nie możemy ich zabijać, bo jeszcze cele są otwarte.
Nie, dobra. Wiem. Co mówiłeś, bo chyba się przesłyszałem.
Zaraz.
Dobijaj wszystkich.
Kurde, ja nie mam przeładowanego t-shirta. Ogólnie... Ja chcę...
Możesz po prostu ich zabijać.
No właśnie, chcę, żeby oni jakby byli w celach, a nie po prostu tutaj na wolności.
No nowej klatce. Ja mam po prostu cały zestaw gamingowy. Fotel gamingowy z LEDami, klawiatura podświetlana, myszka Genesis podświetlana i klawiatura od lapka podświetlana. Zbieram na stacjonarkę, tylko nie wiem, czy się opłaca.
Dobra, teraz trzeba wszystkich tutaj powybijać.
Mogę też sobie na telewizorze grać. A na święta... A co dostaniesz na święta, bo ja Nintendo?
Dobra, jakby się tu aż sprawdzę kamerki, czy...
Ej, coś tam jest... Dwór niebezpieczny.
Wiesz, że my mamy taki proten.
Kuba! Kuba! Dwór na dworze... A, nikogo nie ma. Co dostaniesz na święta? Bo ja dostanę Nintendo i chyba czapkę miauśniaka od Farela. Ale nie wiem, czy mi odpisał.
A wiesz, co ja dostanę? Ja dostanę hoverboarda, deskę elektryczną. I tu w ogóle my mamy taki prozespół, że nawet jednego kryminalisty nie ma.
Zobacz. Jak mi Farel odpisał, to dostanę za darmo czapkę miauśniaka, a jak nie, to mi rodzice kupią. Bo Mikołaj mi przyniesie. No typ się baguje i myśli.
Ludzie chcą wbijać ludzi przez ścianę.
Typ się zbagował. Typ się zbagował.
Jakby to ja pójdę na kamerki.
Typ się tu zbagował, jego nogi tylko wystają.
Jakby to ja idę na kamerki.
Czemu oni chcą rozbić kamerę?
Aha, jakby to jakaś typiara jest na kamerach. A ja to sobie tutaj coś poszukam w lodówce.
Dobra, mogą już wyjść.
Ale pyszna rzecz. Niam, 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 niam.
Typ co ma pigi. I to jest Daniel? Nie.
Co?
Nie ma Daniela.
Daniel się nazywa Danielek 789723.
Nie, to jest Dawidowski. Chyba. Ja sobie...
A poza tym i tak by nie mógł do... Ej ty, bo jakby że to nie otwierajcie komisariatu.
Wiem. Widzowie, chcecie ze mną zagrać albo z Kubą, to macie tu niki, to jest mój. Kuba jest tam.
Ale to w ogóle jakiś gość z czapką
No dawajcie. Wiem. Wychodzę.
na komputerze, bo widać, że ma...
Jestem na kawiarni. I nie gadaj, że to usunęli. Nie, dobra, nie usunęli. Na szczęście, widzowie. To trzeba tak sposobem zrobić. A ja dziś miałem sprawdzian, tylko musiałem pani powiedzieć, że już zrobiłem, bo wcześniej robiłem.
Ej, bo jakby jakiś głupi więzień wszedł tutaj i ma shotguna.
Jestem na dachu. Gdzie?
Ratunku.
Ja jestem na dachu.
Dobrze, widzowie.
Ej, ty, bo wiesz, jaki czy w ogóle harmider w tym? W komisariacie policji?
No.
Ja ogólnie chyba dopiero pierwszy raz zginąłem.
Czekaj, ile... Jest jeden kryminał! Wypuśćmy ich. Wypuśćmy ich. Chcę dla widzów wypuścić ich dlatego, bo chcę, żeby widzom takie coś ciekawiły te filmy, nie?
No to ja to ogólnie nie, ale był harmider w tym komisariacie, ale jak ty możesz być niby na dachu?
Ale nie, już spadłem. Wypuściłem ludzi. Wypuściłem ludzi.
No, nawet nie ważcie się otwierać właśnie tego komisariatu głupiego.
Ja wypuszczam ludzi, bo chcę za chwilę z tobą pojechać i gonić. No nie bij ich, kobito!
O siema.
No, wypuszczaj. Nie bij ich.
A kogo? A to ty chcesz, żebyś my potem ich powybijali?
No tak.
Było to trochę ekstremalne.
W dupy to trochę mam. Trochę się osiedliło na... Dobra, chodź. Teraz musimy ich tylko zabić. Ale
Dobra, jakiś gość idzie.
że ja więźnia na drabinie to biorę?
Jakby to jeden gość idzie.
Jak go zabiję, to chociaż HP.
Dwa paczki idą.
Dwie osoby mnie biją. Ja was wypuściłem! Ja was wypuściłem, a tak mi się odwdzięczają, widzowie, jak widzicie to. No zabijcie ich! No, a oni się lenią.
Ja to ich cały czas wypuszczam.
Nie wypuszczaj, dobra, teraz idziemy ich zabijać.
Podbijać, dobra.
Czekaj. Tarczę bierę. Nie wiem, czy mi to coś dodaje. M-kę bierę. Pistolet wyrzucam, kajdanki. Taser też bierę.
A gdzie ty w sensie jesteś?
Ja idę. Wiesz, robi się harmonia.
Ja to już umarłem.
Dobrze, widzowie, teraz najlepszy.
Padła chyba nie, teraz.
Dobrze, teraz... Chodź. Teraz jakiś...
Ale za 4 lata.
Leży. Zakajdankowany. Ich.
O kurde, jakie tutaj zamieszanie. Tylko na chwilę odeszłem od komputera, no i już takie zamieszanie.
Oni po rusku piszą. Oni po rusku piszą. Zakajdankowany?
Ja umarłem i wypadł ode mnie pistolet.
Dobra, ten leży. Został jeden. Tego to mogę zakajdankować.
Kurde, jakby no, jak kurde. Najgorsze jest to, że to wszystko trzeba przeładowywać.
To jest policjant! Policjant Rusek ma teama z tym.
To ile?
Ty, bo jak to, bo tutaj jest jakiś gość ze szłatem. I leży właśnie.
Więc teraz będzie...
Nie wyszło chyba tylko raz, że zabiję niewinnego więźnia. Tylko raz.
Dobra. Ja też raz zabiłem. Dobra, ale łatwo. Dałem sobie jeszcze mogłem sobie zatańczyć, ale nie już.
No nie, jak ja zaraz dostanę cukrowy szał.
Ja nie mogę. Ile jest... Teraz jest tyle kryminali!
Ile?
Szybko, dobra, chodź, bierzemy auto i do nich podjeżdżamy.
Dobra, to jakby co, to uważaj, bo jakby wiesz. Ej, tu mam w ogóle kartę policjanta.
Spawnię auto.
Ja jestem policjantem, a mam kartę policjanta.
Po cichaczu, nie mogę syren włączać, bo po cichaczu.
A gdzie ty jesteś?
Wychodź na dwór. Tam, gdzie
Dobra, mój team się zajmie tym niebezpiecznym.
są parkingi.
Na dwór?
Nie, gdzie są parkingi. Gdzie są auta.
Co, parkingu? Dobra.
Ja chcę tak ładnie zaparkować.
Są i chyba jest 4 kryminalistów.
Dobra.
Jestem.
Siadaj. Ale typ co mnie lewituje na masce.
Dobra, trzech, 1, 2. Dobra, ja cytuję.
Ej, nie, oddawaj mi auto.
A to ja chcę chociaż raz pokierować.
No oddawaj mi auto.
Dobra, masz.
Jestem słatem. Dobra, chcesz...
No ale...
A chcesz kierować?
Czekaj, bo gość wyszedł. Dobra tam.
Dobra, ja mogę.
Ale no w sumie im nas więcej, tym lepiej, ale już go trzeba olać.
Albo ty kieruj. Ty kieruj. No ale z prosami jest dobrze. Nie, ja chcę.
Dobra, ja siadam.
No, stój, ja będę chciał ich napieprzać. Dobra, biorę M-kę.
Jedziemy. A gdzie ta baza kryminalistów w ogóle była?
O, widzisz, te czerwone auto to są kryminaliści.
To było tu.
To są kryminaliści.
No nie, dobrze jadę właśnie. Bo ja znam taką inną, ale ja znam, Karol, właśnie inną.
No tak.
Dobra, spotkajmy się w bazie kryminalistów.
Ja do typa wsiadłem i go zakajdankowałem. Jeszcze jeden. To Rusek. To typ se kieruje autem. To jest policjant. No, policjant!
Czekaj, czekaj, bo... Czekaj na mnie.
Policjant.
Dawaj, dawaj.
Ła, strzelają.
Ten!
Plecy mamy.
Prawie by dostał już paralizatora.
Ode mnie też by prawie dostał. No nie, no ja nie mam szans, ja chciałem go ten, skajdankować.
Dobra, ale...
Szybko kajdanki, kajdanki bierz.
Wyjątkowany.
Powiem ci tyle, taki chór też się dzieje tutaj, u mnie, na komisariacie.
Dobra, to dawaj, to jakby co, no to ej, spotkajmy się w bazie kryminalistów.
I powoli będziemy kończyć ten odcinek, bo nie może być też za długi. Dobijemy tych wszystkich kryminalistów i kończymy odcinek.
No dobra, spotkajmy się, Karol, w bazie kryminalistów.
No i biegnę.
W bazie kryminalistów.
Ale weź po mnie podjedź, weź po mnie podjedź. Dopiero, weź tu.
Ej, to w ogóle w bazie kryminalistów jest jakiś ten.
Ale weź po mnie podjedź. Albo nie, ja do ciebie pojadę.
Czekaj, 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 ja to muszę sobie najpierw przestawić, wiesz.
Widzicie, jak to jest widziałem. Możecie tak skakować.
I w ogóle ja w ogóle nie mam shotguna.
Tak? To też działa na kryminalistach, widzowie. Więc jak chcecie szybko się wydostać, to taki sposób jest najlepszy.
Jeżeli chcecie szybko się wydostać, to kliknijcie łapeczkę w górę, no to ten.
O! Klikajcie taką łapeczkę w górę z subikiem i dzwoneczek i napiszcie komentarz.
Znowu drzwi się zbagowały.
Tak jak ja klikałem ten guzik.
Znowu drzwi się zbagowały.
Dziwne jest to, że to w ogóle działa i też dziwne jest to, że nie zostawiłeś tych rzeczy, o które cię prosiłem, bo was to nic nie kosztuje, a dla mnie to dużo pracy.
Ej, są w ogóle jeszcze trzech kryminalistów.
Więc zostawcie.
A gdzie ty jesteś? Ej, mam pod ciebie podjechać.
Nie wiem, ja już jadę. To ty? Białym jedziesz?
No tak, jestem białym.
To dawaj, harmider. Włączyłem syreny. Są tam! Jasne.
Oni dostaną w kupcie.
Wiem.
To bardzo w kupcie.
Goń, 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 goń. Pościg rób.
Czekaj, czekaj na mnie.
Pościg rób.
No to poczekaj na mnie.
Ja pościg robię. Pościg robię, widzę.
Ryszard, ty draniu, oddaj rower.
<laughs> Ja nie mogę. Strzelają. Plecy mamy. To ty strzelasz?
Tak. <laughs> Ryszard, ty draniu, oddaj rower.
No weź tak nie mów. Gdzie jest on?
Ryszard, ty draniu, oddaj rower.
Weź. Weź. Dobrze, widzowie, to my już będziemy kończyć. Kuba, tam jesteś. Więc zapraszamy na kolejny.
Ryszard, ty draniu, oddaj rower.
No weź! Jak jeszcze raz tak powiesz. Weź. No dawaj, ustawiamy się. No dobrze, widzowie, kolejny odcinek będzie z naszej serii. To cześć, do kolejnych.
Pa.